Dzisiaj zapraszam Was do zrobienia błyskawicznego piernika na święta, a przepis mam od mojej kochanej koleżanki Irenki, która mnie uraczyła tym pysznym piernikiem i dlatego zdecydowałam się zrobić go szybko i wrzucić wtedy na kanał. Także jeszcze raz bardzo jej dziękuję, a Was serdecznie zapraszam do pieczenia tego błyskawicznego świątecznego piernika. Do zrobienia naszego błyskawicznego piernika potrzebne będą następujące składniki. Jedna szklanka mleka, jedna szklanka cukru, dwie łyżki kakao, sto dwadzieścia pięć gramów masła, trzy jajka podzielone na żółtka i białka, pięć łyżek dżemu, dwie szklanki mąki, dwie łyżki przyprawy piernikowej, jedna łyżeczka cynamonu, jedna łyżeczka sody, szczypta soli, która tu jest już dodana do mąki i to wszystko. Włączamy kuchenkę i wsypujemy masełko pokrojone na drobne kawałki. Do tego dosypujemy cukier. W przepisie jest szklanka cukru. Ja daję tak naprawdę pół szklanki, bo my lubimy wszystko troszkę mniej słodkie. Yy, także jeżeli też nie jecie bardzo słodkich ciast, to możecie zmniejszyć podobnie jak ja tą ilość. Do masła i cukru wlewamy przygotowaną wcześniej szklankę mleka i wsypuję od razu też kakao. U mnie dwie łyżki kakao. Teraz już czekam, aż wszystko się ze sobą połączy. Masło się rozpuści i cukier, a resztę składników wszystko razem się ładnie połączy. Trwa to niedużą chwilę, może gdzieś tak z pięć około minut. Wszystko już się ładnie rozpuściło. Nie gotujemy tego płynu, tylko zostawiamy teraz do ostygnięcia. Niedługo do piernika będzie trzeba po zmieszaniu wszystkich składników dodać ubite białka, dlatego teraz już sobie je ubiję. Oczywiście, jeżeli ktoś chce jeszcze szybciej zrobić tego piernika, nie musi oddzielać białek od żółtek, tylko razem białka z żółtkami z odrobiną cukru może ubić sobie. Białka już mamy ubite, a reszta ym, ciepłego naszego płynu studzi się właśnie w tej chwili i za chwileczkę będziemy łączyć wszystkie już składniki i wstawiać nasz piernik do piekarnika. Do miski wsypujemy mąkę z odrobiną soli, dodajemy do tego sodę oczyszczoną, cynamon, następnie przyprawy do pierników. To wszystko możemy sobie już pomieszać. I teraz dodajemy trzy żółtka, I jeszcze pięć łyżek dżemu, u mnie powidła śliwkowe. Możecie dodać jakiś inny kwaskowaty dżem, może być to dżem porzeczkowy. Ja akurat wybrałam powidła śliwkowe. I wszystko możemy teraz zamieszać. Za chwilę będziemy dodawać ostudzony płyn, który wcześniej przygotowaliśmy z cukru, mleka, kakao i masła. No i teraz już lekko ostudzony, bo ciepły jeszcze jest ten płyn, ale jest lekko ostudzony. Wlewam i będziemy teraz to wszystko razem ze sobą mieszać. To jest dosyć płynne ciasto. Tak myślę, bo pierwszy raz robię piernik, ale skoro koleżance wyszedł, to mam nadzieję, że mi też tutaj dla Was, jak robię, wyjdzie. Teraz wszystko dokładnie mieszam. Można oczywiście to mikserem na lekkich obrotach. Ja wolę jednak to ręcznie pomieszać, tak żeby pokazać, że mam nadzieję też w prosty sposób, bez użycia miksera, można sobie zrobić w domu takiego piernika. Bardzo szybko, fajnie się wymieszało. No i teraz już dokładam moje białka. Wszystkie od razu. Chcę pokazać, że ten piernik ma być błyskawiczny, prosty. Nawet ktoś, kto nie potrafi piec ciast, żeby mógł sobie na te święta zrobić takiego piernika. I teraz bardzo delikatnie mieszamy te białka. Oczywiście jeszcze raz powtarzam, żeby jeszcze szybciej zrobić, nie trzeba białek osobno ubijać. Można jajka całe po prostu dobrze yy, zmiksować mikserem. Tak, żeby je troszeczkę spulchnić. Taka jest rola tych jajek, a tutaj białka zrobią to jeszcze lepiej, jeżeli są na samym końcu dodane. I mniej więcej teraz po połowie postaram się podzielić to ciasto do jednej foremki i do drugiej. Oczywiście na tym etapie, jak już mamy to ciasto wyrobione, to można sobie dodać różne rodzaje bakali, kto jakie lubi, rodzynki, śliwki suszone, orzechy różnego rodzaju. Ja akurat nie dodaję, bo to ma być prosty piernik i szybki, więc nie bawię się tu w dodawanie żadnych bakali. Dzielimy mniej więcej na pół. Oczywiście nie jest to ważne, że musi być identycznie na pół, dlatego na pewno jeden będzie troszeczkę wyższy, jeden niższy, ale mi to nie przeszkadza. Przelamy do foremek ciasto, wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto siedemdziesiąt pięć stopni z funkcją góra-dół na około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Najlepiej zrobić test suchego patyczka, czyli patyczkiem od szaszłyka yy, zbadać, czy jest już suche ciasto.
W międzyczasie, kiedy piekarnik się grzeje, kiedy piernik się piecze, ja zrobiłam krem budyniowy. Jest też tutaj u mnie na kanale, kto chce, może sobie zobaczyć, jak zrobić taki krem budyniowy. Mogę tutaj szybko tylko powiedzieć, że wystarczy zrobić jak normalny budyń, ale z połowy ilości mleka, czyli jeżeli w budyniu mamy dwie szklanki mleka, to tutaj krem budyniowy robimy z jednej szklanki mleka. A następnie po ostudzeniu yy, ładnie połączymy z masełkiem. Masła nie musi być dużo, kto jak lubi. Ja naprawdę daję bardzo mało, odrobinę masła i ucieram z masełkiem i już krem budyniowy jest gotowy. I tak wygląda upieczony nasz piernik. Pozostawiam jeszcze na dziesięć minut w lekko uchylonym piekarniku. I teraz przekrajamy w połowie, żeby przełożyć następnie naszego piernika kremem budyniowym lub jak ktoś woli, to może przełożyć sobie na przykład dżemem, ale o smaku takim słodko-kwaśnym, jak na przykład dżem z czarnej porzeczki lub powidła śliwkowe. O, już mój piernik jest przekrojony. I w tej chwili smarujemy naszym kremem budyniowym. Już mam przygotowany krem budyniowy. Jak ktoś chce szybciej, to tak jak powiedziałam, może to być nie krem budyniowy, tylko bardzo dobry jakiś kwas, kwaskowaty dżem. I teraz sobie przykrywamy nasze ciasto. O, bardzo ładnie widać, że kremu tu jest bardzo dużo, tak jak lubię. I już gotowy piernik. W tej chwili robimy tylko do niego już polewę. Teraz robimy prostą, naturalną polewę do piernika. Na patelence mam już rozpuszczone dwie łyżki oleju kokosowego. Można to być oczywiście też masło. Teraz do tego dodajemy dwie łyżki cukru pudru. Ja, na, ja troszeczkę mniej dodam, bo my to tak nie przepadamy za takimi słodkimi rzeczami. Oraz jedną łyżkę kakao. I jeszcze zamieszam to teraz i dodam jeszcze do tego dwie, trzy łyżki wrzątku. Dolewamy dwie, trzy łyżki wrzątku, to będzie jedna ta moja łyżka, taka duża. I czekamy, aż wszystko się połączy. Widzimy, że masa zaczyna już gęstnieć, ja ją cały czas mieszam.
I za chwileczkę już będzie gotowa do tego, żeby polać piernik. Nie chcę, żeby była taka bardzo rzadka, ale też nie może być bardzo gęsta. Polewamy dokładnie, żeby cały piernik z góry był polany tą polewą. Jest to naturalna bardzo polewa. Nie ma żadnej chemii w sobie. Z czystego kakao tylko, cukru i tłuszczu. Ja jeszcze na koniec sobie przyozdobię orzechami włoskimi. Nie trzeba tego robić, ale ja myślę, że jest to bardzo ładny efekt i ozdobny, i zarazem też smaczny i zdrowy. Że najlepiej takie w całości albo w połóweczkach, jak macie orzechy włoskie. O, i mamy gotowy, gotowy pierniczek i smacznego, bo ja już nie mogę wytrzymać. Chyba nie będę czekać, aż zastygnie polewa, tylko od razu będę jeść. I w ten sam sposób ozdabiamy drugi piernik. Polewę ja tutaj robiłam do jednego piernika, jeszcze taką samą szybciutko zrobię do drugiego. Możecie oczywiście od razu w większej ilości. Ja zobaczyłam, że jest to no, taka ilość jak dla mnie dla, na jeden piernik, więc jeszcze zrobię szybko za chwilę drugą polewę. No, oczywiście jak chcecie, możecie ozdobić z wierzchu na przykład prażonymi migdałami, też będzie apetycznie. Natomiast myślę, że tak też jest fajnie. Dziękuję za obejrzenie filmu i życzę wszystkim smacznego.